Siemanko. Słuchajcie, chciałbym nagrać odcinek, ile mnie wyniósł remont tego pokoju. To była ostatnia seria kilku tam filmów. Co tutaj robiłem? Yy, przypomnę na szybko. Obniżyłem posadzkę w pokoju o tą wartość, którą teraz brakuje na drzwiach. Drzwi będą tam z czasem do podmianki. Skułem beton, obniżyłem, bo nie pasowało z resztą y, poziomów na tamtych pomieszczeniach. To było tak jakby główne, główne zamierzenie tego projektu. E, skułem, e, posadzkę obniżyłem. Tutaj już jak już nie było tej posadzki, no to zdecydowałem się na <clears throat> ogrzewanie podłogowe, czyli P E X do tego doszedł. E, jest to zalane anhydrytem. W tym przypadku no to <clears throat> była zamówiona firma zewnętrzna, nie ja to wykonywałem. Nowe panele świeże już tam po, po, o, po zalaniu tej posadzki są nowe panele położone, odświeżenie pomieszczenia całego, pomalowanie. Tutaj w kącie jeszcze były rurki centralnego powierzchu, no to to było w, też wkute w ścianę. Przy wnękach okiennych też było niedawno, całkiem niedawno wymieniane okna, no to teraz to było podszpachlowane i, i pomalowane mm, i wstawienie tej szafy. I chyba tyle z, tutaj z remontu. No ale ile wyniosło? E, szybko, krótko i na temat. Mam wszystko rozpisane, mam dokumenty na to wszystko, to nie jest takie kwoty z czapki. E, wszystko sumiennie napisałem. Ceny pozaokrąglałem do pełnych złotówek, żeby było prościej liczyć. Folia i taśma do zabezpieczenia okien, drzwi przy remoncie. Kwota siedemdziesiąt trzy złote. Taśmę oczywiście później do malowania, gdzieś tam coś tam, to już jest łączna kwota. Rury C U miedziane, kształtki, cyna, uchwyty, e, otulina, et cetera. Wszystko, co było związane z samym tym pionem centralnego. Do wkucia. U góry też jest jedno pomieszczenie jeszcze, to od razu tamte, <clears throat> tamte rurki były też schowane i też przerobione. Kwota siedemset osiemdziesiąt dziewięć złotych. Po, za, po schowaniu rurek trzeba było to zagipsować, yy, zalepić tynkiem gipsowym, to zrobiłem. Yy, Dwa worki, pięćdziesiąt cztery złote. To jest cena też, myślę, że super dobra, bo w tych pieniądzach chyba już się nie dostanie tynku gipsowego. To był mój jakiś tam prędzej kupiony tynk.
czyli nie kupowane teraz. Eee, folia budowlana, kubełki, peks, uchwyty, chodzi o podłogówkę. Folia budowlana była rozścielona przed wylewką. <clears throat> Później e, dokupiłem, musiałem dokupić matę, piankę pod panele taką z metra, bo zaczęło mi tam chrupać i wystraszyłem się, żeby to się nie przenosiło po wylaniu tej posadzki na górę. E, Kubełki, czyli ta mata do mocowania peksa, sam peks, uchwyty do przymocowania tego peksa, końcówki tam w piwnicy do założenia na, na, na końcu, na, no, na obcięty w koniec tej, tej rury. Wszystko zamknęło się kwotą siedemset trzydzieści trzy złote. Anhydryt, była zamówiona firma, tak jak mówiłem. Pomieszczenie co prawda nieduże, samej ilości tutaj materiału też niedużo, ale ekipa musiała celowo przyjechać na ten jeden pokój, dlatego tutaj nie był, nie była wycena robiona za metr kwadratowy, tylko za tak jakby całość zlecenia i wyniosło to dwa tysiące sto pięćdziesiąt osiem złotych. I dużo, i niedużo. Dużo, bo małe pomieszczenie i w przeliczeniu tak jakby na metry kwadratowe, no to wychodzi spora suma, ale niedużo z tego względu, że przyjechali, zrobili godzina i było po zawodach. Zostawili plac, no budowę można powiedzieć, czysto i tyle. Grunt, gips, gładź i tak dalej do podszpachlowania we wnękach, z zagrzejnikami, tutaj tą, ten, ten kąt. Po wykuciu posadzki brakowało trochę tutaj tynku, no to też było trzeba to podszpachlować, gdzieś jakieś takie miejsca po gwoździach, coś. Eee, kwota sto pięćdziesiąt złotych. Papier ścierny, akryl, farba. Eee, do papier ścierny do wyszlifowania gładzi, akryl do jakichś narożników, farba do pomalowania. sto siedemdziesiąt cztery złote. Podkład, panele, listwy, czyli posadzka już gotowa. Panele winylowe na klik, grubość osiem milimetrów, kupione dość dawno. Teraz już w tej cenie też nie do dostania. Moment, moment. Panele sześćdziesiąt siedem złotych metr kwadratowy. Mam kupione panele na całą chałupę, już da, mówię dawno, dawno, ale liczę tylko na ten jeden pokój, czyli sześćdziesiąt siedem razy szesnaście metrów kwadratowych. Listwy, podkład pod panele na ogrzewanie podłogowe sto, tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dwa złote.
Uchwyty grzejników, pianka za grzejniki, kołki do mocowania tych uchwytów, tam są takie dość długie, specjalnie były kupione. Kilka gniazdek było wymienionych na nowe i to wszystko to jest kwota sto pięćdziesiąt trzy złote. Stal, kątowniki na, yy, na półki w regale. Tak trochę odkryję tutaj. Stal na mm, rameczki. Najpierw jest zrobiona ramka, później dopiero wrzucona płyta jako półka. A to dlatego, żeby to się nie uginało. To jest super stabilna konstrukcja. Stal. Też to był mm, rzutem na taśmę. Zabrałem wszystką stal. Mm, jakiś tam leżak magazynowy kupiony trochę po lepszych cenach. I po takiej samej cenie gościu mi to sprzedał. E, czyli nie wywindował sobie zbytnio cen. Stal e, osiemset trzy złote. Aha, konto, moment, stal, kątowniki plus pro, aha. Kątowniki, profile, tutaj są dwie nogi i kołki, żeby zamocować to do ściany. osiemset trzy złote. Płyta meblowa na półki i na e, drzwi do szafy przesuwnej. E, płytę z kolei kupiłem też dość dawno od gościa, który miał ją kupioną na swoją budowę. Chciał sobie taką płytą <laughs> meblową y, płytować dach, deskować, pełne deskowanie i chciał wykorzystać na to tą płytę. Plany mu się coś tam pozmieniały, no i odsprzedawał te płyty. Mm, płyta, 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 sto sześćdziesiąt cztery złote sztuka płyty. Płyta ma wymiar dwa metry osiemdziesiąt centymetrów na dwa zero siedem. Poszło mi tutaj e, łącznie z półkami cztery sztuki płyt. E, co prawda zużyłem pięć, żeby nie robić z tego, z tej samej płyty co, co fronty półek, ale tak przeliczając po metrach kwadratowych płyt, zeszło mi, pociąłem e, cztery sztuki. Mm, mówię, u mnie fizycznie to było pięć, ale liczę jako cztery, no bo tyle tych odpadów, powiedzmy odpadów po produkcji e, dało mi tak jakby jedną pełną płytę, <clears throat> czyli cztery sztuki po sto sześćdziesiąt cztery złote. E, no i musiałem po to jeszcze pojechać, to jakiś transport sobie e, wyszło sześćset pięćdziesiąt sześć, doliczyłem czterdzieści cztery do równych siedmiu stówek, no bo transport musiałem po to pojechać.
E, profile aluminiowe do zbudowania szafy kosztowały sześćset pięćdziesiąt trzy i tak samo sobie doliczyłem w tym przypadku czterdzieści siedem, też do równych siedmiu stówek, bo też musiałem po to celowo pojechać. Łączne koszta remontu, dlatego z transportem licząc. Wrócę jeszcze tylko do tych paneli. Wyszło sześćdziesiąt siedem złotych za metr kwadratowy już z dostawą do domu, czyli też z transportem. I do tego jeszcze do szafy e, szczotka odbojowa, to o, jako ostatni, ostatnią rzecz kupiłem na Allegro. Kurde, miałem się mówić gdzie, no ale drogo. E, te szczotki tutaj. To jest po to, żeby widać, nie obija się o ścianę. Myślałem, że mam w domu, ale jednak musiałem dokupić, dlatego to jest dopisane na samym końcu listy. Kwota dwadzieścia dziewięć złotych <clears throat> za dwadzieścia metrów bieżących. Tam kilka metrów mi zostało chyba. dwadzieścia metrów bieżących łącznie z dostawą, bo nie dobierałem do, do kwoty czterech dych do darmowej dostawy, tylko zapłaciłem za, e, za paczkomat. Jaką daje to kwotę łączną? To jest, mm, na tym polega ten film. Jaką daje kwotę łączną remont tego mieszkania? Można było sobie to zsumować z tej mojej pseudogadki, ale ja już to zrobiłem sam. Daje to kwotę osiem tysięcy sto osiem złotych. osiem tysięcy. Wiadomo, teraz od, odejmując ten anhydryt na podłogę, te dwa tysiące sto pięćdziesiąt osiem, no to ee, wyszłoby kwota sześciu, no prawie sześciu tysięcy za to wszystko bez podłogi. <clears throat> Gdyby tam komuś wy-, wyglądało, że, że dużo, niedużo. Ale takie pomieszczenie szesnaście metrów kwadratowych, jakiś lift osiem tysięcy. To teraz nie wiem, czy ja jestem głupi? Myślę, że na pewno. Bo wiara buduje domy za dwadzieścia pięć tysięcy, czterdzieści pięć tysięcy, nawet sto pięćdziesiąt tysięcy. Wiara buduje domy za takie kwoty, a mi remont pokoju szesnaście metrów kwadratowych Wyszedł osiem koła. I teraz co jest nie tak? Czy ja przekłamuję ceny w górę? Czy może ci, którzy budują te domy, przekłamują ceny w dół? Hmm? Ciekawe, nie? Dobra, zostawiam Was z tym ee, do własnego przemyślunku. W każdym razie tak to wyszło na tym przykładzie, gdzie też sam, powiedzmy, że wszystko, oprócz tego anhydrytu, sam wszystko tutaj wykonywałem. No to gdybym zamówił sobie firmę, no to myślę, że drugie tyle. szesnaście metrów kwadratowych, szesnaście tysięcy złotych. Budujcie sobie domy za dwadzieścia pięć tysięcy. Pozdro dla kumatów, cześć.